Jest dwudziesta trzecia, a to oznacza, że w T V N dwadzieścia cztery to czas, by podsumować wydarzenia ostatnich dwudziestu czterech godzin. Agata Wolna. Dobry wieczór. Zaczynamy magazyn Dzień po dniu. Zobaczmy, co dziś przed nami. Wakacje kredytowe jako koło ratunkowe. Wszyscy posiadacze kredytów w złotówkach, kredytów hipotecznych w złotówkach od dziś mogą składać wnioski o urlop w spłacie rat. Na jakich zasadach i co mogą zyskać? O tym powiemy w programie. Węgla nie ma albo jest horrendalnie drogi. Na kilka miesięcy przed sezonem grzewczym problem zgłaszają przede wszystkim mniejsze gminy i mniejsze przedsiębiorstwa. Prokuratura nie ma pewności, ale ma podejrzenie, że mężczyzna, którego ciało odnaleziono na polu w gminie Jeziorzany, to druga ofiara agresywnych psów. W sobotę dwa owczarki belgijskie zagryzły czterdziestoośmiolatka. I plantacja rewelacja, czyli pole konopi na osiedlu mieszkaniowym konopi, doprecyzuje W. To może być oddech od comiesięcznych obciążeń finansowych albo sposób na oszczędność w dłuższej perspektywie czasowej. Od dziś można składać wnioski o wakacje kredytowe. Jak to zrobić i ile można zyskać, to wyjaśni Maria Bilińska. Chwilowy przestój czy nadzieja na przyszłość? Po raz pierwszy od lutego inflacja nie poszła w górę, ale odnotowany w lipcu poziom piętnaście i pół procent jest wciąż najwyższy od dwudziestu pięciu lat. Katarzyna Kowalska. Z dnia na dzień dowiedzieli się, że ciepłej wody i ciepłych kaloryferów od jesieni mieć nie będą. Stu rodzinom w Kopytkowie prywatny przedsiębiorca wypowiedział umowy, bo uznał, że ten biznes w aktualnych okolicznościach opłacalny dla niego już nie jest. Martyna Olkowicz udowadnia, że nie on jeden. W sytuacji, kiedy każda złotówka ma znaczenie, każde euro też powinno się liczyć. Tymczasem wypłata unijnych środków w ramach Krajowego Funduszu Odbudowy wciąż nie ma zielonego światła. I pytanie brzmi, czy je dostanie? Arleta Zalewska. Dlaczego list gończy za Andrzejem Izdebskim wystawiono już po jego śmierci? Dlaczego akt zgonu polskie służby dostały dopiero po kremacji? Te dziennikarskie ustalenia w sprawie rządowego kontrahenta, który oszukał resort zdrowia na pięćdziesiąt milionów złotych, Katarzyna Czupryńska-Chabros zestawia z wersją rządu i służb. To zło w czystej postaci, a zarazem cyniczna gra, którą prowadzi Rosja. W Ołeniwce okupanci z ziemią zrównali obóz, w którym przetrzymywali ukraińskich żołnierzy. Według ukraińskiego wywiadu atak przeprowadziła tak zwana Grupa Wagnera. Katarzyna Sławińska. Zachorowań spada, ale krzywa wciąż pnie się w górę. O tym, w jakim miejscu letniej fali COVID dziewiętnaście jesteśmy, Marta Walukiewicz.
Bardzo trudnym podjazdem. Liczymy, że pani Katarzyna znakomicie sobie poradzi i zachowa to trzecie miejsce.
Trzymamy za to kciuki. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.